Moi drodzy, to będzie bardzo, bardzo szybki wstęp. Chciałbym, żebyście tylko przygotowali coś do jedzenia, coś do picia i weźcie ze sobą najlepszych adwokatów, jakich macie. Ale takich najlepszych z najlepszych, bo za chwilę wykonam magiczny gest ręką i wszyscy przeniesiemy się do paragwajskiego więzienia. Jesteście gotowi? No to uwaga, czas na magiczny gest ręką. Poszło? Wszyscy już są w więzieniu? Mietek jest, Zdzisek. Ten też jest, dobra. Wszyscy są. To, co za chwilę usłyszycie, mogłoby śmiało posłużyć jako scenariusz jakiejś dobrej komedii kryminalnej. To wszystko jednak naprawdę się wydarzyło. piątego marca cały świat obiegła szokująca wiadomość. Ronaldinho i jego brat zostali zatrzymani przez paragwajską policję. Powód? Posługiwanie się sfałszowanymi paszportami. I teraz, moi drodzy, to dopiero zaczynają się jaja. Okazuje się, że cała historia jest zdecydowanie bardziej zagmatwana niż się wydaje. Ronaldinho przybył do Paragwaju na zaproszenie swojej znajomej, niejakiej Dalii Lopez. To bizneswoman, właścicielka firmy Permanent Oriental Holding, która zajmuje się... Właściwie to ta firma zajmuje się prawie wszystkim, bo i hodowlą zwierząt, jak i importowaniem luksusowych samochodów. Pani Lopez to również założycielka fundacji charytatywnej o nazwie Fraternidad Angelical, po naszemu Anielskie Braterstwo. I to właśnie w związku z tą fundacją do Paragwaju zawitał Roni. Brazylijczyk swoją twarzą reklamował akcję nowego programu zdrowotnego dla dzieci oraz przy okazji promował też nową książkę o swojej karierze. Wszystko jednak skończyło się jedną wielką klapą. Ronaldinho został zatrzymany w hotelu w Asunción. Znaleziono przy nim sfałszowany paszport. Okazało się, że podróbki miał mu dostarczyć inny Brazylijczyk, niejaki Wilmont de Souza Lira, który działał na zlecenie pani Dalii Lopez. Mówiłem, że to całkiem niezły film sensacyjny. Największym absurdem tej całej historii jest jednak to, że on wcale nie potrzebował tych paszportów, ponieważ Brazylijczycy mogą podróżować po Paragwaju bez tych dokumentów. Gość od fałszywek Lira oczywiście też został zatrzymany, natomiast pani Lopez, która przecież jest taką szychą w Paragwaju, robiła wszystko, co mogła, żeby tylko nie pojawić się przed wymiarem sprawiedliwości. Jej adwokat oczywiście twierdzi, że jest niewinna i to ona jest ofiarą w tej całej sytuacji. Za Lopez wydano nakaz aresztowania, ale oprócz tego dokonano nalotu na jej nieruchomości. W jej wypasionym luksusowym domu znaleziono grubo ponad cztery tysiące piłek z podobizną, zgadliście, Ronaldinho. Zdjęcie Roniego nadrukowane na piłkach było dokładnie tym samym zdjęciem użytym do fejkowego paszportu. Ale zostawmy już może panią Dalię Lopez, niech ją tam ścigają w tym Paragwaju. Wróćmy do bohatera naszego filmu. Zdjęcia zatrzymanego Ronaldinho, który tak ukrywał kajdanki na rękach, to było coś straszliwie smutnego. Podobnie jak ta fota uśmiechniętego Roniego, który wygląda tak, jakby...
Jakbym miał go spotkać pod monopolem na Ochocie i usłyszeć parę groszy, kierowniku. Miejsce, do którego trafił Ronaldinho, nazywa się Agrupación Especializada, czyli taki areszt dla osób uprzywilejowanych. Wiadomo, że takiego celebryty jak Brazylijczyk nie będą trzymać w prawdziwym więzieniu. Minister spraw wewnętrznych Paragwaju Euclides Acevedo porównał nawet placówkę, w której obecnie przebywa Roni, do hotelu. Dodał również, że jedzenie serwowane w areszcie no nie do końca smakuje Brazylijczykowi. Były reprezentant Paragwaju Nelson Cuevas nawet odwiedził Roniego i powiedział coś takiego. W porównaniu do innych zakładów karnych ten ma zupełnie inne warunki. Nie do tego jednak przywykł. Miejsce jest duże i może tutaj grać w piłkę nożną. Razem z bratem zajmują pokój z dwoma łóżkami. Cuevas zdradził również, że cała ta sytuacja mocno zasmuciła Ronaldinho. Nieco odmienne wrażenie odniósł inny paragwajski kumpel brazylijskiej legendy. Zawodnik siatkonogi Fernando Lugo też wpadł do Roniego i stwierdził, że ten jest spokojny, a do tego dobrze traktowany, tylko nadal nie rozumie, czemu został zatrzymany. Ronaldinho miał powiedzieć Lugo, tylko Bóg wie, co robię. Natomiast strażnik pilnujący legendy Barcelony powiedział, że Brazylijczyk wygląda dobrze, rozmawia z innymi więźniami i często wychodzi na podwórko. I to właśnie pośród innych zatrzymanych w Agrupación Especializada Roni znalazł nowych kumpli. W sieci szybko pojawiły się zdjęcia chillującego i podpisującego się na koszulkach R dziesięć. Jak się pewnie domyślacie, kwestią czasu było wyjście Ronaldinho na boisko. Dobra, no to teraz będzie najlepsze. W areszcie został zorganizowany turniej piłkarski. Nie, to nie był ten turniej w klatce prowadzony przez Erika Cantonę. Nie, to nie ten. W tym turnieju nagrodą dla zwycięzców był szesnastokilogramowy świniak. Niektóre źródła mówią, że ten świniak miał piętnaście kilogramów, a inne, że szesnaście. Ja uważam, że szesnaście lepiej brzmi. Co ciekawe, podobno Ronaldinho nie był na początku chętny do gry i wykręcał się tym, że nie ma odpowiednich butów. Wymówki szybko jednak się skończyły, bo jeden z policjantów pożyczył buty Roniemu i zdobywca złotej piłki był gotów do gry. Roni trafił do drużyny byłego prezesa jednego z paragwajskich klubów, który jest zatrzymany za między innymi pranie pieniędzy. Fajne towarzystwo. W samym meczu Brazylijczyk robił to, z czego pamiętają go wszyscy kibice na świecie, czyli strzelał, asystował, a do tego ośmieszał rywali. Za krycie Ronaldinho był odpowiedzialny skorumpowany polityk Miguel Cuevas i podobno po jednym z trików Roniego Cuevas wylądował na glebie. Klasyka. Ostatecznie skończyło się wysoką wygraną drużyny Ronaldinho. Było aż jedenaście dwa. Według niektórych źródeł Roni strzelił pięć, a przy sześciu asystował. W każdym razie mógł sobie dopisać kolejne trofeum do C V. Świniaczek został zdobyty.
Ale spójrzcie tylko na minę R dziesięć. Widać, że to nadal sprawia mu wielką radość. Ale kiedy skończy się ta szalona przygoda Roniego? Na razie tego nie wiadomo. Adwokaci Brazylijczyka szarpią się z paragwajskim wymiarem sprawiedliwości, który odrzuca wszystkie propozycje. Ostatnio stanęło na tym, żeby przenieść Ronaldinho do aresztu domowego. Ogółem linia obrony adwokata Adolfo Marina jest trochę dziwna. W jednym z wywiadów stwierdził, że Roni jest po prostu głupi i nie wiedział, że popełnia przestępstwo. Oczywiście w Paragwaju jakoś w to nie uwierzyli. Pojawiły się też informacje, że kaucję za Ronaldinho wpłaci jego przyjaciel Leo Messi. Argentyńczyk miał na ten cel przeznaczyć nawet cztery miliony euro. Szybko jednak okazało się, że to nie jest prawda. Podobno Leo cała sytuacja mocno zasmuciła, ale na ten moment nie zamierza wyciągać Roniego z aresztu. Brazylijczyk dostał za to wsparcie od innego Argentyńczyka, Diego Maradony. Na swoim Instagramie boski Diego opublikował zdjęcie z Ronim i życzył mu sporo sił. Ja od siebie dorzucam jeszcze cierpliwość. Przyda się, bo na razie to końca tej afery nie widać. A jeżeli ktoś lubi takie połączenie klimatów, e, piłka nożna i więzienie, to polecam z całego mojego serca film Mecz Ostatniej Szansy. Producentem tego filmu jest Guy Ritchie, czyli mistrz, i naprawdę film ma niesamowity klimacik, uwielbiam go oglądać. Vinnie Jones, Jason Statham, w niektórych polskich domach nazywany Stathamem. Jeżeli ktoś go oglądał, jeżeli widzieliście mecz Ostatniej Szansy, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. A na dzisiaj cieszę się, że udało nam się uciec wspólnie z tego paragwajskiego więzienia. Mam nadzieję, że Roni niedługo z niego wyjdzie. A jeżeli nie wyjdzie, to będziemy kręcić kolejny film o Ronaldinho i jego przygodach w więzieniu. Trzymajcie się, zostańcie w domu i widzimy się wkrótce. Czekajcie na nowe filmy, dlaczego pokazuję tam. Trzymajcie się. O, teraz jest chyba lepiej. O tak. Do zobaczenia.